Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na mój pierwszy film. Przepraszam za jakość, jeśli będzie zła, ale film jest kręcony telefonem i w troszkę ciemniejszych warunkach. Zapraszam Was do budynku, w którym przetwarzamy wosk pszczeli. Postaram się troszeczkę opowiedzieć o jego produkcji, jak i o rodzajach, jakie posiadamy. Tutaj widzicie na tej palecie taki żółciutki wosk. Jest to wosk, który pozyskujemy podczas miodobrania, kiedy miód trafia do spinnera. Spinner oczyszcza miód z wosku i ten wosk wypuszcza dołem. Jest on wtedy taki bardzo żółciutki i pachnący miodem i to jest właśnie taki kolor wosku. Tutaj obok widzicie wosk, który powstaje z pozostałości po tym ładnym żółtym wosku, a na samym końcu jest paleta z takim bardzo ciemnym woskiem i to jest e, e, wosk pozyskiwany z ciemnych ramek. Zapraszam Was teraz, pokażę, jak wygląda produkcja. E, w tle słyszycie muzykę, przepraszam ją, ale współpracownicy bardzo lubią słuchać. E, I zobaczcie, tutaj ten wosk jest wysypywany. Jest to takie specjalne pomieszczenie, e, w którym jest, w którym znajduje się ten wosk. Jest on żółciutki, jest go bardzo dużo. E, potem za pomocą takiego specjalnego mm, bobcata jest on transportowany do kotła, w którym będzie roztapiany. Pokażę Wam, jak to wygląda lepiej. Dobra, i tu widzicie już ten wosk, który jest praktycznie roztopiony. Jakoś godzinę temu cały taki, cały taki kocioł został, pokażę Wam, jak to wygląda, został e, załadowany i już w tym momencie po około godzinie jest cały roztopiony. Tutaj widzicie, że jest bardzo dużo też e, zanieczyszczeń powstałych na tym wosku. Mm, jednak to nie jest problem, ponieważ potem zostanie tutaj e, włożone sito oddzielające brudny, e, te wszystkie brudy od czystego wosku. Kolejnym elementem e, produkcji jest, tutaj widzicie pompę i za pomocą tej pompy i takich przewodów jest on pompowany do tego oto drugiego kotła. Ten kocioł jest cały czas podłączony do pary, dzięki czemu jest cały czas gorący i ten wosk pozostaje w stanie płynnym. Kiedy mamy już ten wosk w tym dużym kotle, zostaje rozlanie i to jest efekt końcowy. Wosk jest żółciutki i kolejnego dnia powinien być już dobry do wyłożenia na palety i ten wosk, który układamy na paletach, jest potem przeznaczony